Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. My w tej kadencji funkcjonujemy coraz częściej w logice stanu wyjątkowego. Tak się dzieje ze względu na zewnętrzne okoliczności. To jest uzasadnione, kiedy mamy do czynienia z pandemią, ale nie możemy zapominać, że podczas takich realnych albo wykreowanych sytuacji zdarzają się rzeczy karygodne. Podczas pandemii mieliśmy do czynienia z bardzo dużymi nadużyciami. Wciąż nie, nie są wyjaśnione zakupy respiratorów, maseczek, testów. To są realne rzeczy, które się wydarzyły właśnie dlatego, że działamy w sytuacji stanu wyjątkowego. Trzeba na gwałt szybko wydawać pieniądze, szybko realizować projekty. I z tego względu ten projekt, który Państwo przedstawili obecnie, dotyczący Igrzysk Europejskich, wydaje nam się wątpliwy. On w wielu miejscach wprowadza właśnie tę logikę stanu wyjątkowego, kiedy ją rozumiemy szeroko, to znaczy upraszcza na przykład procedury związane z planowaniem przestrzennym, upraszcza czy zawiesza mechanizm zamówień publicznych, ogranicza przepisy prawa restrukturyzacyjnego. W, w tych okolicznościach, kiedy mamy do czynienia z tak bardzo na razie słabym przygotowaniem tej imprezy, właśnie decyzje, umowy nie są podpisane, decyzje się wloką, wszystko ma być załatwione w ciągu kilkunastu miesięcy, to naszym zdaniem jest to mieszanka wybuchowa i ona będzie prowadziła do wadliwych decyzji, może prowadzić do korupcji i dlatego mamy głębokie przeświadczenie, żeby tej ustawy nie popierać. Zgłosimy poprawkę związaną z lepszą kontrolą wydawania tych środków, bo to jakoś, mamy nadzieję, ograniczy negatywne aspekty tej ustawy, jeżeli w ogóle dojdzie do jej przyjęcia, jeżeli w ogóle dojdzie do tych igrzysk, bo na razie wszystko wygląda na to, że te igrzyska się nie odbędą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.